O czym jest wasz nowy program?
Dobre pytanie.
Dziękuję.
Dziękuję.
Następne.
Ale odpowiedź też dobra.
A, dobrze.
Nie no, nasz nowy program jest o życiu społecznym. Fajne jest to, że tak, bardzo, bardzo fajne.
O życiu społecznym?
No, dotykamy społecznych tematów. Bardzo podoba mi się i zachęcam do przyjścia na nowy program pod tytułem Mniej Więcej, bo to jest taki program, i to już mamy sprawdzone, że ponad godzinę 30 programu ludzie się bardzo dobrze bawią.
Aha. Że? Godzina 30?
Tak, a potem po końcowej piosence wychodzą ze łzami w oczach wzruszenia.
Aha.
I to jest, jako dla mnie, jako autora, jest to bardzo, bardzo fajne.
Czyli taki trochę metoda Jurka Kryszaka, prawda? Który śpiewał Szczęśliwej Polski już czas.
Trochę tak, trochę tak. Albo marionetki.
Albo Marionetki.
Tak.
Obie te piosenki Polsat wyrzucił z sieci.
Co zrobić?
No.
A bardzo dobre piosenki.
Dobre.
No więc mnie to cieszy jako autora, że oprócz tego, że dajemy ludziom rozrywkę, to dajemy im trochę taki moment zadumy. Potem musimy zagrać bis, żeby ich z tego płaczu jeszcze wyciągnąć, ale na koniec wszyscy są zadowoleni. Zachęcam.
Czy to jest taka zabawa, którą, bo tak jak gadałem z Fagatą, no to ona ma jakieś plany, a potem można powiedzieć ewakuacja.
Wyjeżdża za granicę.
Tak. A wy jak długo jeszcze?
Ile się da.
Myślę, że
Naprawdę aż tak? A nie masz takiego wrażenia, że to, co Fagata dzisiaj sygnalizuje jako taka miła, kulturalna dziewczynka, że jesteśmy za starzy, to za miesiąc, dwa, albo że rok oni też wydadzą taki wyrok?
być może.
Bo widzimy, ja wiem, że ty się fascynujesz Janem Pietrzakiem.
Ojejku! Ojejku!
No ale no taka prawda.
No, to wsadziłeś kij w mrowisko.
Fascynuje mnie Jan Pietrzak. Tak.
Nie, no bo to jest
Fascynuje mnie.
Nie, nie.
trochę tak, że on ma 90 lat, 60 lat na scenie, 40 lat bez publiczności.
Mhm.
Ale można.
Ale to jest fascynujące.
To jest fascynujące.
Naszym pracodawcą jest publiczność, więc kiedy publiczność zdecyduje, że już nie chce nas oglądać, nie chce kupować biletów na nasze występy, to pewnie to się skończy. Ale ta publiczność, którą wychowaliśmy ze sobą, ciągle przychodzi, ciągle chce być.
Okej.
Jeśli uda nam się zachęcić młodszych, żeby przychodzili na nasze występy, to będzie nam bardzo miło.
Sprawdźmy to. Będziecie chodzili na ich występy? O, kabaret Ani Mru-Mru! Wielkie brawa!